Mokre Łapska TV, witam Was, kurwa jego mać serdecznie, że tak się pozwolę przywitać takim miłym powitaniem. Wybaczcie mi słownictwo, raczej nie zdarza mi się na kanale tutaj puścić żadnego fluga, natomiast dzisiaj już naprawdę miałem ochotę, choć powinienem był się tego spodziewać. Może pokażę, nie tracąc czasu, jaki jest powód mojego niezadowolenia. Gdzieś tutaj, gdzie to jest? Pod liściami moich, o właśnie, pod liściami moich kryptów właśnie dogorywa jeden z moich najmniejszych Peru Altum Nanai Species. Przypuszczałem, że tak się stanie. Mówiłem wcześniej, że na programie, na kanale Mokre Łapska będzie o i porażkach, i sukcesach. Natomiast no nie przyznam, że jestem wybitnie niepocieszony z faktu, że właśnie straciłem jedną z ryb, na której w tym momencie chyba zależało mi najbardziej. Kupiłem 3 sztuki Peru Altum. Plan był świetny, żeby je odchować na piękne i duże, świetnie wyglądające żaglowce. No niestety, żaglowce zostały dwa, co nie oznacza, że mam zamiar się poddać w hodowli tych już w tej chwili dwóch sztuk. Najgorsze jest to, że dwie pozostałe sztuki, jakie w akwarium mam, znaczy dobre jest, że jedna ma się całkiem nieźle, druga jest cały czas jeszcze dosyć niestabilna i z tym apetytem bywa różnie. No wybitnie nie podoba mi się to, co się tutaj właśnie w tym akwarium dzieje, a szczególnie z tymi rybami, bo po tylu latach i po tylu sukcesach w hodowaniu skalarów wychowałem naprawdę dużo pięknych, dorodnych, dorosłych sztuk. Faktem jest, że jeżeli skalary u mnie zdychały zawsze mniej więcej w takim rozmiarze, w jakim są w tym momencie altumki. Skalary na początku nie są najłatwiejsze, natomiast może jest jeszcze pierwiastek taki, że często jest tak, że kupujemy rybę, wrzucamy ją do akwarium, specjalnie się nią nie przejmujemy i ryba wyrasta na piękną, nawet nie wiemy kiedy.
W tym przypadku no trudno, no nie wiem, może za bardzo chciałem. Już pal licho, że nie była to najtańsza ryba, natomiast był to taki mój punkt honoru, żeby w końcu po raz pierwszy w życiu zabawić się w rasowego żaglowca. Mało tego, przez cały okres tej infekcji, która nadal na jednej z ryb w jakiś tam sposób trwa, już uczyniłem cuda na kij, już właściwie nie mogłem więcej dla tej ryby zrobić, już co tu już by nie było robione. Fakt, no, był zainwestowany w całkiem niezły filtr, akwarium jest tymczasowe, wszystko miało być ok. Błędy, które na pewno popełniłem, zakładam, że dwie sztuki, które zostały, mimo wszystko doczekają dorosłości porządnego rozmiaru, więc cały czas nie mam zamiaru się na nich poddać. Natomiast błędy, które myślę, że zrobiłem, są dwa. Pierwsze co, to przy zakupie tych ryb wydaje mi się, teraz sobie trochę pluję w brodę, że nie pogadałem chwilę ze sprzedawcami na temat warunków hodowli tych ryb, a nuż bym się czegoś dowiedział, chociażby o pokarmie, jakim te ryby były karmione. Drugie co, no to, nie, to w ogóle bardzo nieszczęśliwie, na sam pierwszy strzał przyzwyczaiłem te ryby do ochotki i wierzcie mi lub nie, ochotka jest nadal najchętniej przyjmowanym przez te ryby pokarmem, natomiast staram się już ją naprawdę dozować, niemniej jednak bardzo, bardzo ciężko jest te ryby w tej chwili przyzwyczaić do innego pokarmu. Jedna z ryb, które utrzymują się przy życiu na przykład, je pokarm suchy, niechętnie, ale je, druga nawet nie chce o tym słyszeć ani na to patrzeć. Z kolei druga przyzwyczaiła się przez jakiś czas do artemii, natomiast po jakimś czasie tą artemię przestała jeść i wróciła do ochotki. Także mówiłem wcześniej, to mam na myśli mówiąc, że są to dziwne i kapryśne ryby. Co jeszcze chciałem powiedzieć? No nic, mam nadzieję, że te dwie sztuki mimo wszystko się odchowają i coś mi z tego planu tutaj zostanie. Jak mówiłem, jest i o porażkach, i o sukcesach. Dzisiaj drobna porażka. Jeszcze jakby nie było tego dość, to odkryłem wczoraj wieczorem, że mój 13-litrowy roślinniak cieknie. No super, no szkoda, bo przyzwyczaiłem się do tego roślinniaczka i nie chciałbym go tutaj likwidować, no ale wychodzi na to, że chyba będę musiał z czasem skołować jakieś małe akwarium, natomiast niespecjalnie uśmiecha mi się kupować nowe. Dobre jest to, że akwarium się delikatnie rozszczelniło, ale przy samej górze i nie cieknie jakoś bardzo, natomiast No, poziom wody gdzieś tak centymetr od powierzchni szybko w nim opada, więc stąd wiem, że cieknie u góry. Jak już opadnie, to już przestanie cieknąć. No mimo wszystko nie chciałbym ryzykować, bo nawet wylanie się 13 litrów na dywan, to byłby bardzo mokry dywan. No nic. Tak oto właśnie odcinek zatytułowany 2+1, dwa skalary żywe, jeden nieżywy. Trzymajcie się tymczasem, a ja muszę umoczyć łapę i wyciągnąć trupa. Siema.